Witajcie panowie, Daniel Wojda z tej strony. To są medytacje, męskie medytacje. W tym sezonie spotykamy się z Mojżeszem i to jest trzecie nasze spotkanie z nim, więc zapraszam dzisiaj temat tożsamości. Jak pewnie wiecie, historia Mojżesza to jest historia dziecka, które nie powinno się urodzić i tym tematem pobocznym, ale bardzo ciekawym jest to, że on żyje tylko dlatego, że znalazły się takie osoby, które bardziej niż strachu, lęku przeciwko temu nakazowi, który poszedł od góry, od władzy, żeby zabijać wszystkie dzieci, wybrali to, że jednak idą za swoim, kombinują i no, de facto wybrali bardziej miłość, bardziej zaangażowanie na rzecz innej osoby niż strach. I bywa tak, że trudno jest czasami się konfrontować tak twarzą w twarz ze strachem, lękiem i z czymś, z czym się nie zgadzamy. I to jest właśnie ta sytuacja. Oni nie mogli się skonfrontować tak bezpośrednio, ale to, co zrobili jego rodzice Mojżesza, to kombinowali w jakiś sposób, żeby jeśli wprost się nie da, to inaczej, ale nie zgodzić się na to, na co się wewnętrznie w sobie nie zgadzają. I dzięki temu właśnie ten człowiek żyje. Można by powiedzieć, że bardziej elegancko byłoby, gdyby oni się postawili, a wtedy by umarli, by zginęli. Środki byłyby nieadekwatne do realności sytuacji. A tak Mojżesz żyje. Natomiast nie o tym. Mojżesz trafia na dwór królewski. Trafia dlatego, że znajduje go tam córka faraona, sprowadza go na dwór i Mojżesz tam się wychowuje, odbiera edukację, jest kształtowany przez Egipcjan, dorasta i znajduje całkiem prominentne stanowisko później. Natomiast, co jest bardzo ciekawe, że on jest ciągle traktowany jako nie swój na tym dworze, dlatego, że jest urody hebrajskiej. Wszyscy widzą, że to jest człowiek spoza naszej kultury. I mimo że jest wykształcony, mimo że ma wiedzę, mimo że ma dosyć dużą władzę, bo Biblia mówi o tym, że miał dostęp do skarbca królewskiego, co było, no powiedzmy, jakimś mocnym, mocnym wyróżnieniem i mocnym rodzajem zaufania, to jednak to jest ciągle ktoś spoza nas, myśleli Egipcjanie. A jednocześnie Hebrajczycy, którzy byli jego rodowitymi ziomkami, uważali, że on jest zdrajcą, dlatego że on współpracuje z tym, który uciska naród, z kolaborantem współpracuje. On był odrzucony przez jednych i przez drugich. I to jest bardzo ciekawa sytuacja, biorąc jeszcze pod uwagę to, że Mojżesz Nie wychował się w miejscu, które zarysowało mu tożsamość jego, a z dwóch stron doznawał presji, że jakiś konkretnie powinien być. Były oczekiwania, nie było źródła. I to jest w ogóle przeciekawe, że to odzwierciedla bardzo, myślę, że w większości sytuację wielu rodzin, wielu mężczyzn, dlatego że nie mamy takich procesów w kulturze przekazywania doświadczenia tożsamości. To się w wyjątkowych sytuacjach, w wyjątkowych rodzinach zdarza, ale to jest światowy problem, że ludzie się rodzą, wychowują i nie mają przekazanego tego czegoś podstawowego, kim oni są. I oczywiście każdy powinien to jakoś sam tą drogę odkrywać, ale w momencie, kiedy nikt ci tego nie przekazuje, to jest utrudniona sytuacja. I w tej samej sytuacji jesteśmy my, w której był Mojżesz. I wyobraźcie sobie tą sytuację, że człowiek, który nie wie, kim jest, z dwóch stron doznaje nacisku, powinieneś być z nami, jesteś zdrajcą. Z drugiej strony powinieneś być, tak funkcjonować, a nie inaczej. To jest presja, w której najprawdopodobniej ty też bierzesz udział, że od strony społeczeństwa, od strony wymagań pracodawców, kobiet, od strony wymagań, wielkich oczekiwań jest coś w tobie i z drugiej strony są zupełnie przeciwne, że z jednej strony chcą, żebyś był miły, ułożony, a z drugiej strony bardzo silny i stanowczy. Był misiem, a jednocześnie był rzeczowy i konkretny. To są często sprzeczne rzeczy. I teraz droga odkrywania tożsamości to jest droga porzucania tych dwóch rzeczy. Porzucania oczekiwań. Najpierw się trzeba skontaktować z taką złością w sobie, z takim rodzajem agresji, z takim rodzajem sprzeciwu na to, żeby pierwsze co zrobić, to powiedzieć temu i temu nie. I to mogą być oczekiwania ludzi odnośnie tego, jak powinieneś funkcjonować, które są teraz wyrażane tobie, ale są też takie, które być może zostały w tobie włożone do głowy i sam sobie wrzucasz to, że taki powinieneś być. I teraz, panowie, po czym poznać to, co trzeba odrzucić? Bo to jest naprawdę konieczne, jest odrzucenie oczekiwań. W pierwszym etapie życia jest tak, że musimy pewne wzorce kulturowe przyjąć, żeby nauczyć się tutaj funkcjonować i wszyscy to robimy. Natomiast później, żeby nie być niewolnikiem, a odkryć taką drugą siłę w sobie, o tym mówi psychologia głębi, bardzo mocno podkreśla, to trzeba właśnie skontaktować się z tą energią w sobie, która jest tłumiona przez to, jaki ja powinienem być. I teraz jak to się wewnętrznie rozgrywa? Są dwie takie sytuacje, które należy wewnątrz nas obserwować. Pierwsza z nich to jest obserwowanie tego, jak ja sobie wyobrażam, że taki powinienem być, jak inni mówią, jak inni chcą. Jest jakiś wzorzec przekazany mi przez rodziców, matkę, ojca, społeczeństwo, wszystko jedno, kto to zrobił, ale przekazywał i jak ja sobie wyobrażam, że taki jestem, to jak ja się czuję. Czy mam w ciele takie poczucie, że mi jest coraz ciężej, jestem coraz bardziej taki umęczony niesieniem tego?
Czy jest tak, że zaczynam oddychać? Jak sobie wyobrażam to, jaki powinienem być. I sprawdzajcie, jak coś cię gniecie, nie idzie w stronę życia, <laughs> zostaw to. Szkoda zdrowia i siły na to. I teraz druga sytuacja. Jak sobie wyobrażasz to, jaki ty byś był, gdyby oczekiwań nie było, to jaki byś był. I wtedy, czy jest tak, że bierzesz taki głęboki oddech, o, łapę życie, czy nie? I trzeba wybierać to, co ci daje życie. Dzięki panowie za dzisiejszy czas. Zapraszam was teraz na medytację i bardzo, bardzo chciałbym podziękować tym wszystkim z was, którzy zdecydowali się nas finansowo wesprzeć. Dzięki temu za darmo może być dla wszystkich otwarty ten kurs oraz inne materiały w Pogłębiarce. Bardzo wam dziękujemy. Do zobaczenia na medytacji w temacie tożsamości.